Oto cała prawda o pogodzie nad Tatrami. Bardzo dużo niskich chmur, pada deszcz wysoko w Tatrach, deszcz ze śniegiem, bo na Kasprowym 0, zaledwie stopień powyżej zera, w samym Zakopanem 9 stopni. No i jak Państwo widzą, bardzo dużo chmur, sporo chmur nie tylko nad Tatrami, ale nad południowymi, południowo-wschodnimi regionami i właśnie nad południowo-wschodnią i częściowo przy wschodnim pograniczu będzie, nad południowo-wschodnią Polską będzie więcej chmur w nocy, tam jeszcze mogą się pojawiać przelotne, słabnące opady deszczu. Poza tym chmur ma być coraz mniej, ale wilgoci w powietrzu będzie nadal dużo, więc będą się pojawiać mgły, tym bardziej, że wiatr będzie słaby. Noc zimna, zwłaszcza w zachodnich regionach. Tam nad ranem termometry pokażą zaledwie 3-4 stopnie, cieplej we wschodniej połowie Polski od 6 stopni na Suwalszczyźnie, przez 10 w Warszawie do maksymalnie 11 w okolicach Rzeszowa. Jak będzie jutro? Ma być o 2-3 stopnie cieplej niż dzisiaj. Wczesnym popołudniem spodziewamy się od 16 stopni w okolicach Szczecina do 20 we Wrocławiu. Słońca ma być sporo, więcej niż dzisiaj, ale nie unikniemy ani chmur, ani opadów deszczu. Rano i przed południem deszcz może się pojawiać przy wschodniej granicy, zwłaszcza od Polesia Lubelskiego aż po Bieszczady. Natomiast w drugiej części dnia popada na wybrzeżu i w zachodniej części Pomorza. Przy czym te opady raczej powinny być przelotne i nie za mocne. Wiatr słaby, najwyżej umiarkowany, zmienny. We wschodniej połowie kraju powieje z północnego zachodu, a w zachodnich regionach z południowego wschodu. Ciśnienie do południa powinno rosnąć, potem będzie stabilne. Warszawskie barometry mają pokazać 997 hektopaskali. Tak się zapowiada środa. W czwartek już ma być w całym kraju powyżej 20 stopni, do 24-25 na Dolnym Śląsku. Będzie sporo słońca, ale pojawią się przelotne opady i burze. No i na koniec Warszawa z temperaturą w tej chwili około 16 stopni. Do zobaczenia.